Sądowy finał krwawej kłótni w Żłobiźnie. Mężczyzna został pchnięty nożem w klatkę piersiową, a jego partnerka twierdzi, że to nie ona zadała mu cios. Pokrzywdzony nie dotarł na rozprawę. Wojciech Bulasz.
Zaczęło się jak awantura, skończyło jeszcze gorzej.
Zadając mu uderzenie nożem w okolice lewej piersi, spowodowała u niego ranę kłutą klatki piersiowej w okolicy podobojczykowej lewej z aktywnym krwawieniem z uszkodzonej tętnicy międzyżebrowej drążącej do lewej jamy opłucnej z odmą i krwiakiem opłucnej.
Tego dnia Grażyna S. i jej partner Tomasz K. spożywali alkohol w gospodarstwie agroturystycznym w Żłobiźnie. Para nie szczędziła sobie razów, ale to partner miał przewagę siły.
Po raz kolejny Tomek pobił mnie. Wydaje mi się, że było to godzinę czy dwie przed tym przyjazdem policji i Tomek zaczął mnie wyzywać słowami, cytuję, kurwa dziwka szmata. Targał mnie za włosy po całym pokoju, bił mnie pięściami po głowie i twarzy.
Niepokój Grażyny S. wzbudziła też zażyłość jej partnera z kobietą wynajmującą parze pokoje.
Nie powiem, jestem też zazdrosna. On ostatnio był milszy dla pani Grażyny, niby się wypiera, ale jak siedzę z nimi i palę papierosa, to widzę, jak się do siebie odzywają. Człowiek od razu to wyczuje.
Dziś Grażyna S. zaprzeczała temu, jakoby miała wbić nóż w pierś swojego konkubenta. Przyznała się jednak do tego, że w trakcie poprzedzającej zdarzenie kłótni zraniła go również nożem w szyję.
Gdyby był uderzony w klatkę piersiową, byłoby dużo krwi. Na tapczanie byłaby krew, na poduszkach, na kołdrze. Tej krwi nie było.
W sądzie zabrakło Tomasza K., który ostatecznie przeżył atak. Grażynie S. za uszkodzenie ciała grozi 5 lat więzienia.